Witam serdecznie, z tej strony Iwa. Mimo że pojawił się film na kanale, jak wygląda lipa, to pojawiają się pytania, jak wygląda taka gotowa do zbierania i chcę Wam pokazać właśnie, jak ona wygląda. Biało-żółte kwiaty. I to jest właśnie ten najlepszy moment, żeby zbierać lipę. Czyli jeszcze małe pączki, ale już praktycznie na każdym z tych odnóż jest rozwinięty kwiat. Na to musicie zwracać uwagę, żeby te kwiaty były rozwinięte i trzeba zbierać bardzo szybko, bo ona bardzo szybko przekwita i staje się brązowa, czyli wpada w taki kolor i tutaj już mamy jeden przekwitnięty kwiatek. I tam się pojawia taka guliczka, taka kulka. Czyli takie kwiaty są najlepsze do tego, aby je zbierać. Potem suszymy je, możemy w kartonie je suszyć, na kartonie, na papierze, na siatce, nie ma znaczenia. Chcieliście, to Wam pokazuję, jak ma wyglądać lipa, którą możemy zbierać. Wykorzystamy do nalewek. Już wcześniej wspomniałam w filmie, że taka lipa generalnie jest do tego, ażeby zniżyć temperaturę ciała, czyli po pierwsze obniża temperaturę ciała, po drugie bardzo dobrze działa na układ oddechowy, czyli kiedy mamy zapalenie płuc, zapalenie oskrzeli, grypę, gruźlicę, astma, przeziębienie, katar, nawet katar, bo ma działanie przeciwbakteryjne, przeciwzapalne. Możemy właśnie tą lipę wykorzystać. Można robić mieszanki. Film o mieszankach się pojawi niebawem, czyli o tym, jakie rośliny, jakie zioła możemy mieszać, żeby powstała jakaś herbatka więcej niż jednoskładnikowa. Tu jest bardzo dobry przykład lipy, która jest w pełni rozwinięta, w pełni rozkwitnięta. Takie żółto-białe kwiaty. Jeżeli chcecie więcej o właściwościach, to cofnąć się do filmu poprzedniego albo poczekać, będzie jeszcze film o nalewce. Zrobię nalewkę. Dlaczego robię nalewkę z lipy? Jest to bardzo ważne. Do tego dojdziemy za kilka odcinków. Pokażę Wam, jak łączyć nalewki, żeby uzyskać nalewkę na przykład na przeziębienia, na płuca i tak dalej. W zasadzie to już wszystko. Nie chcę już przedłużać. Mogę tylko wspomnieć, że przeczyści również nerki, ale to już macie w poprzednim odcinku, także do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiamy Was razem z Lilą. Lila, Liluś, pozdrów. No, papa, papa. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, pa.